Cześć! Słuchajcie, obiecany film. Dzięki koledze Sławkowi, tak jak tam pisałem w poście, mam możliwość sprawdzić, jak wygląda wnętrze lufy w mojej CZ-ce. Tak na szybko. CZ już ma 2, 3 prawie sezony za sobą. Około, nie wiem, nigdy nie prowadziłem jakichś takich poważnych zapisek, ale myślę, że tak między 2,5 a 3 tysiące strzałów przez lufę przeleciało. Broń była nieczyszczona, po ostatnim strzelaniu była tylko zapsiukana olejem w sprayu i odstawiona do szafy. No i to już było dawno, dawno temu. Słuchajcie, żeby Wam, nie będę wpychał w tej chwili kamery, która tutaj sobie zwisa, nie będę jej wpychał, słuchajcie, teraz do lufy, bo kamera jest nie moja, nie chciałbym jej upaskudzić, więc puszczę jeden przecierak z benzyną ekstrakcyjną. Pokażę Wam, że lufa faktycznie była nieczyszczona. Zaraz zrobimy inspekcję po tym. Potem zrobimy inspekcję, jak wygląda lufa, która tylko została zalana olejem i przeciągnięty, wyciągnięty, że tak powiem, olej z brudem. I później zrobimy czyszczenie. Mam nadzieję, że to będzie widać, aż stanę za kamerą. Widzicie czarność? Dobra, słuchajcie, widzieliście lufa była odtłuszczona, tak? Wyciągnąłem syf. Zajrzymy, jak wygląda od środka. Wchodzę w tej chwili od strony kompensatora, czyli od czubka lufy. Tutaj widać kompensator, jak w środku wygląda. I zbliżamy się, zbliżamy się, słuchajcie, wolnymi kroczkami do szczytu lufy. Obejrzymy sobie dokładnie krawędź, koronę. Wygląda ślicznie, chociaż tu w tej chwili widzę, pewnie Wy to też widzicie, takie jakby, kurcze, wżery, jakby zatarcia, ale reszta korony wygląda bardzo fajnie. Słuchajcie, wcale nie zniszczona. O, i mamy. O, to Wam chcę pokazać. Zobaczcie, jak w bruzdę, w tej chwili widać w centrum soczewki, jak w bruzdę wtarty jest płaszcz. Widzicie? Taka czerwona krecha. Tu jakieś pyłki po przecieraku i śmigamy w głąb lufy. Szukamy w tej chwili tych dziur i wżerów. O, tu ładnie tombak znowu widać. Szukamy tych dziur i wżerów, o których mówili niektórzy widzowie, że zobaczymy, jak Jak lufa eroduje. O, proszę bardzo. Mamy pięknie obraz bruzdy z natartym płaszczem, czerwony. Teraz obrócimy troszkę w lufie. No, powiem Wam, że obraz z tej kamery wygląda bardzo dobrze. Jest bardzo ostry. Chyba powinniście to widzieć. O, proszę bardzo, powcierany na krawędzi pola i bruzdy, wtarty znowu pięknie płaszcz. O, tutaj też widać. Bardzo proszę. Zobaczymy, czy mój sposób czyszczenia, czyli 3 razy solwent, czy nam wyczyści to. Przy okazji będzie to test solwentu. A co my tu mamy? O, tu jakiś paproszek został, widzicie, po przecieraku. Co my tu mamy? No, znowu mamy w bruździe wtarty. O, tu pięknie widać, zobaczcie, ile tutaj siedzi tombaku, tego mosiądzu z płaszcza pocisku. Taka czerwona krecha. Ła, patrzcie, ile tego jest. No, będę starał się to tutaj tak samo. Będę starał się praktycznie w każdej bruździe, patrzcie, jest prawie do pełna. Po jednej stronie bruzdy, tak jakby patrząc na ekranie, tak jakby po prawej stronie bruzdy. Lewa strona bruzdy jest czysta, a po prawej stronie idzie krecha z mosiądzu. Czy tam z miedzi, z czego jest. O, dobra, wychodzimy z lufy, patrzcie. Teraz będziemy dokładnie widzieli stożek przejściowy. Przyjrzymy się, o i tutaj, co my tu widzimy? A, ciekawe. Zauważcie takie maleńkie ryski poprzeczne ułożone w poziomo na ekranie. To są, o, tu je będzie widać. Widzicie, to jest erozja lufy. To są mikropęknięcia, słuchajcie, przynajmniej tak się doczytałem w literaturze fachowej. Tu ich nie ma. O, tu widać, patrzcie, patrzcie, patrzcie w tej bruździe. To są mikropęknięcia, które są powodowane wysoką temperaturą, bardzo wysoką temperaturą. Tutaj właśnie przy wejściu w stożek przejściowy są największe obciążenia i najwyższe temperatury. O, tutaj słuchajcie, o, tu bardzo ładnie widać na krawędzi stożka przejściowego, czyli miejsce, gdzie kończy się komora nabojowa, zaczyna stożek przejściowy przed wejściem w pola gwintu. Widzicie taki kant, tu widać erozję, nadpalenie krawędzi stożka przejściowego.
No, słuchajcie, kamera jest brzytwa. Tu już wchodzimy do miejsca, gdzie siedzi nasz nabój, czyli do komory nabojowej. Mamy pięknie pokazaną komorę nabojową. Nad wyraz bardzo mało węgla widzę. Tu wszyscy cały czas widać linii, ślady po obróbce skrawaniem. Jakiś paproszek następny. I słuchajcie, wychodzimy i właśnie wyszliśmy z komory nabojowej. To już jest komora zamkowa. Co my tu widzimy? A proszę bardzo, rygiel widzimy. No i super. Dobra. Widzieliście, jak to wygląda. Teraz 3 razy solwent, 3 razy czyszczenie i widzimy się, no jak ja to zrobię, czyli dla Was za chwilę, dla mnie za pewnie półtorej godziny. Hej! Hej Wam, mam bardzo przykrą wiadomość. Tak zająłem się czyszczeniem karabinu, solwentowaniem, że nie zwróciłem uwagi, że zapełniła się karta pamięci i wyłączyło się nagrywanie, także wybaczcie, chciałem Wam pokazać tak nawet w przyspieszonym tempie, że nie ma ściemy, że poszły 3 solwenty, 3 razy odtłuszczanie. Niestety nie nagrał się ten materiał, także dopiero teraz jak spojrzałem, że nie ma tego materiału, dogram. Uwierzcie mi na słowo, naprawdę, był tylko 3 razy solwent i 3 razy odtłuszczanie. Wejdziemy kamerą, zobaczymy, jak wygląda wnętrze lufy. Ja tu sobie włączę w tym czasie nagrywanie, żeby to nam poszło. Kamerka jest. I zaczynamy. Znowu jesteśmy w kompensatorze. Widać przegrody. I wchodzimy do lufy. Obraz korony lufy. Zobaczcie, obrócę kamerą. O, tutaj jakieś drobniutkie takie, nie wiem co to jest, jakby zatarcie, jakby takie mikrowżerki. Nie wiem co to jest. Zobaczymy z drugiej strony. O, tu jak widzicie, nie wiem czy to jest wyszczerbienie. Nie, to nie jest wyszczerbienie, to jest paproszek jakiś. O, rysy po obróbce widać. No dobra, korona wygląda na perfekcyjną. Jedziemy dalej. Podążamy wzdłuż bruzdy. Bruzda jest, jak widzicie, czysta. Jest czyściutka, nie ma żadnych, ale to absolutnie żadnych śladów mosiądzu ani węgla. Czyli obrócę może, no już weszliśmy kawałeczek w głąb lufy. Zobaczcie, wszystkie pola i wszystkie bruzdy perfekcyjnie czyste. Zobaczymy głębiej.
Patrzcie, pola bruzdy. Nie ma śladu po jakichkolwiek zabrudzeniach. Ani resztek spalonego prochu, węgla, ani resztek płaszcza, czyli wtartego mosiądzu. Ani w polach, ani w bruzdach. Patrzcie, w bruździe można się wręcz przejrzeć, jaki blik jest wypolerowane. Dobra, co mamy dalej? Wszystko, słuchajcie, czyściusieńkie. I żadnych dziur póki co. Żadnych wżerów, żadnych uszkodzeń mechanicznych powierzchni. Coś tutaj widzimy. Nie, to jakaś plamka, przebarwienie. Co tutaj mamy? Obracamy kamerę. Też nie mamy nic. O, tu mamy ładnie widoczną bruzdę w tej chwili, a jesteśmy już bardzo głęboko w lufie. Pewnie zbliżamy się już do stożka przejściowego. Obrócę ją. No, powiem Wam, że kamera naprawdę, naprawdę fantastycznie pokazuje obraz. Obraz z wnętrza lufy. Tutaj, o, może ktoś zauważył, widzicie? Paproszek po przecieraku. Mamy. Wszystko nienagannie czyste. Myślałem, że tu jeszcze został mosiądz. Nie, a to się błyszczy krawędź bruzdy. Ale jest czysta. O, i wychodzimy. Zobaczcie, to jest koniec bruzd. Jesteśmy w tej chwili, wchodzimy do stożka przejściowego. O, zobaczcie, zobaczcie, jak ładnie widać. Widać w stożku przejściowym takie w bruździe, widzicie? Takie poszarpane krawędzie, takie wygląda to jak układanka z kamyczków takich, z takich. To jest właśnie to, co mówiłem wcześniej. To jest widoczna erozja termiczna lufy. Czy w tej bruździe też ją tak dobrze będzie widać? Nie, w tej nie widać. O, w tej będzie widać. Jak nam się kamera ułoży pod odpowiednim kątem. Ale ta erozja jest bardzo króciutka. Ona występuje tylko i wyłącznie w stożku przejściowym.
Wyjdziemy ze stożka, pójdziemy troszeczkę głębiej. O, obejrzymy erozję krawędzi tutaj stożka przejściowego z wejściem do komory nabojowej. Widzicie to nadpalenie? Ono jest minimalne, ono jest, nie wiem, powiedziałbym, że może dziebcio grubsze niż ludzki włos. O, tutaj widać, zobaczcie, tuż poniżej stożka przejściowego, gdzie mamy końcówkę szyjki łuski. Pięknie teraz widać pierścień węglowy, który się odłożył. Jest to do doczyszczenia, chociaż podobno bardzo trudno jest się go pozbyć, bo jest bardzo, bardzo twardy ten pierścień węglowy. Ale chyba warto się nim będzie zająć w niedalekiej przyszłości. No i tutaj już mamy ślady po obróbce. Tutaj jest w tym miejscu szyjka łuski. O, przechodzimy do części, tutaj są ramiona. Przechodzimy do części butelkowej i za chwilę pewnie opuścimy lufę. O, dokładnie. Opuszczamy lufę. Może znajdziemy. Tutaj jest otwór bezpieczeństwa. Jakbyśmy mieli przedmuch gazów prochowych, to tędy one sobie ujdą. W waszych karabinach też jest. O, i tu piękny obraz, zobaczcie. Piękny obraz rygla, który jest moim zdaniem w nienagannym stanie. Słuchajcie, i to na tyle. Moje spostrzeżenia. Fantastyczne narzędzie, ekstra obraz, bardzo łatwe w obsłudze, bardzo przydatne. Mi na pewno przyda się do inspekcji luf, bo wejdzie i w 6,5 Creedmoor mojego syna i wejdzie w LR22. Także na pewno będę korzystał z takiej kamery. Mówię będę, ponieważ już sobie ją zamówiłem. Słuchajcie, mam nadzieję, że gdzieś tak w połowie lutego powinna dotrzeć z Chin. Jak dotrze, to zrobimy oddzielny filmik, pewnie nawet nie jeden. Zrobię oddzielny filmik, pokażę Wam, co dostajemy w pudełku, opowiem dokładnie, jak użyć, jak podłączyć, jak skonfigurować tą kamerę. A później może właśnie zajrzymy do Howy, zajrzymy do Waltera, do 22, może przejrzymy pistolety. Także słuchajcie, dla mnie bomba. Dla mnie bomba. W tym momencie chcę bardzo, bardzo podziękować koledze, który pożyczył mi tą kamerę. Sławku, bardzo, bardzo dziękuję. Przekonałem się, ja chciałem kupić tą kamerę, ale nie byłem przekonany, czy obraz, który zobaczymy w tej kamerze, będzie taki, jak Chińczyk nam pokazuje na swoich miniaturach czy na swoich filmikach, na ile on Nie wiedziałem, na ile on jest wyretuszowany. Nawet jeżeli jest, to jest nieznacznie. Kamera jest ekstra. Słuchajcie, czy sobie ją kupicie? Do Was należy decyzja. Na pewno nie ma zbyt wiele wspólnego z celnym strzelaniem oglądanie lufy, tak? Ale może warto wiedzieć, na ile żeśmy wyczyścili broń, na przykład gdy będziemy jechać z chęcią zakupu broni używanej. Na ile ta broń jest sprawna, tak? Na ile jest lufa wyśmigana. No, podejmijcie decyzję sami, czy chcecie, czy nie. Trzymajcie się, hej!